Zimny wiatr przeszył park niczym ostatni oddech opuszczonej zimy, a twoje największe obawy o przyszłość zawisły nad głową jak stalowy klosz. Już o północy, gdy większość miasta pogrążyła się we śnie, Jakub ciągnął wózek, a w nim jedynie kilka pustych puszek i kilogram starych butelek. Resztę musiała mu zapewnić jego mała córka, której oczy lśniły nadzieją. Nie było w nim nic bohatera, ale tego wieczoru los postanowił wystawić go na próbę. Jakub nagle usłyszał ciche popiskiwanie. Zamarł. Serce zabiło mu szybciej. Przystanął przy starym śmietniku, jednym z wielu w parku, zardzewiałym z otwartą pokrywą, przez co czarniejszy niż noc. Chwila wytężonego słuchania i znów usłyszał to najdelikatniejsze, niemal bezbronne tchnienie życia. Ostrożnie uniósł wieko. W środku, przykryte poprutym kocem, leżały dwa maleńkie ciała, tyle zimna i samotności w nich, że wydawały się niemal wymazane z rzeczywistości. Ciało Jakuba zadrżało. Bezmyślnie rzucił torbę z puszkami i pochylił się. Maluchy były trzęsące się, niewiele większe od dłoni. Bliźniacze pokoje istnienia, choć już teraz złączone przez los. Ich skóra miała siny od chłodu, a ich oddechy były ledwie słyszalne. Jego serce ścisnęło się boleśnie. Kto mógłby tak potwornie porzucić dzieci? Instynkt nakazał mu działać. Zrzucił z siebie kurtkę, położył je na swojej odsłoniętej klatce piersiowej i przyciągnął do siebie tak mocno, jakby jego ciało było ich ostatnim schronieniem przed śmiercią. Zamknął oczy i wsłuchał się w ich delikatne tętno, w cichy szloch jednego z nich. W tej chwili czas się zatrzymał. Każda sekunda była cudem. Każdy oddech malucha uratowany dzięki jego ciału, jego ciepłu, jego człowieczeństwu. Pomimo zmęczenia, zamarzniętych stóp i głodu, poczuł w sercu coś więcej niż litość. Poczuł cel. Ostatni krok musiał zabrać je do szpitala. Podniósł wózek, ułożył w nim bliźnięta obok siebie, jakby więcej niż jedno życie miało teraz szansę, i ruszył przed siebie. Każdy krok po skostniałym chodniku zdawał się ważyć kilogramy, parujący oddech wpisywał się w przestrzeń pełną nadziei i strachu. Matka jego córki często mówiła, że jest jak drzewo, samotne, ale głęboko zakorzenione. Tego wieczoru udowodnił to, bo to właśnie korzenie nadziei pozwoliły mu nie upaść. Kiedy dotarł do szpitala, drżał z wyczerpania, ale w ramionach trzymał dwa serca, które biły za niego. Lekarz, widząc jego stan, natychmiast zdecydował o hospitalizacji. W tej chwili Jakub ogarnęło zmęczenie, mieszane z ulga. Pozwolił sobie w końcu oddychać. A później przyszła jej, jego córki, ręka na ramieniu.
Spojrzała na niego z czułością i dumą, jakby wiedziała, że tego wieczoru uczył ją, co znaczy prawdziwa odwaga. Gdy szpitalne światło przyćmiło zimny blask latarni z parku, a on usiadł na plastikowej ławce, poczuł w sercu coś, co długo uważał za zaginione. Nadzieję. Nadzieję, że można zacząć od nowa, że nawet porzucone życie może znaleźć schronienie w człowieczeństwie. Jakub zamknął oczy i wyszeptał. Jesteście bezpieczne. I choć tej nocy nie znał jeszcze ich przyszłości, wiedział, że zrobi wszystko, by nie bały się jutra. Dziękuję, że leciałeś ze mną w tę historię. A teraz, z jakiego miasta oglądasz ten fragment opowieści? Kontrola nad sytuacją wymknęła się Jakubowi niemal od razu, gdy tylko usiadł w szpitalnej poczekalni. Ciepło, które wcześniej przekazywał dzieciom, zaczęło opuszczać jego ciało. Czuł, jak jego skóra stygnie, a ramiona drżą nie z zimna, lecz z napięcia. Nagle wszystko, co przeżył, uderzyło w niego z pełną siłą. Strach, odpowiedzialność, szok. Nie miał już siły na słowa. Tylko patrzył, jak drzwi oddziału neonatologicznego zamykają się za pielęgniarką, która zniknęła z bliźniętami w ramionach. Nie znał ich imion. Nie wiedział, czy je w ogóle nadano. Jakub oparł głowę o ścianę. Z jego kieszeni wystawał stary telefon z pękniętym ekranem. Nacisnął przycisk. Zero połączeń, zero wiadomości. Przez kilka sekund wpatrywał się w tapetę. Zdjęcie jego córki Zosi uśmiechającej się z zębami jak mleczaki. Ta fotografia była jego kotwicą, przypomnieniem, że miał powód, by walczyć, nawet gdy świat był brutalny. Pielęgniarka wróciła po kilkunastu minutach. Maluchy są bardzo wychłodzone, ale żyją, powiedziała łagodnie. Potrzebują inkubatora i pełnej obserwacji. Gdyby pan nie zareagował, one by nie przeżyły. Te słowa wstrząsnęły nim do głębi. Zdał sobie sprawę, że nie był tylko przypadkowym świadkiem. Był ich jedynym ratunkiem. Znaleźliśmy notatkę, dodała cicho. Była wsunięta w koc. Podała mu kartkę zmiętą i wilgotną, jakby ktoś pisał ją w pośpiechu. Przepraszam, nie mam wyboru. Nie mam nikogo. Dajcie im szansę, której ja nie mam. Jakub długo patrzył na litery. Nie potrafił znaleźć w sobie gniewu wobec tej kobiety. Tylko ból. Bo jeśli świat zmusił ją do takiego aktu, to znaczyło, że coś jest głęboko złamane. Następnego dnia wrócił do domu. Jego mały pokój w kamienicy był zimny, ale znajomy. Zosia siedziała przy stole i rysowała kredkami, które kiedyś dostała od sąsiadki. Gdy spojrzała na ojca, uśmiechnęła się szeroko. Tatusiu, wróciłeś! Zawołała i podbiegła, przytulając się do niego.
Jakub ukląkł i przytulił ją mocno, jakby chciał ochronić przed całym złem świata. Wiesz, Zosiu, dzisiaj ktoś potrzebował pomocy. I my byliśmy tam we właściwym momencie. A co z nimi? Zapytała poważnie. Te dzieci z twojego rysunku? Jeszcze nie wiemy, ale mają szansę. Kilka dni później Jakub został wezwany na policję. Musiał złożyć zeznania. Funkcjonariusze byli uprzejmi, choć chłodni. Zapewniono go, że trwa dochodzenie, że postarają się odnaleźć matkę dzieci. W międzyczasie szpital poinformował, że dzieci są poza stanem zagrożenia. Jakub odwiedzał je codziennie. Z czasem pielęgniarki zaczęły się uśmiechać, widząc go na oddziale. Nawet ordynator raz zapytał, czy nie chciałby zostać wolontariuszem. Jednej z takich wizyt towarzyszyła cisza, która przestała być ciężarem. Siedział przy inkubatorze i obserwował, jak jedno z bliźniąt zaciska maleńką dłoń na jego palcu. W tym momencie zrozumiał, te dzieci były częścią jego życia. Nie z obowiązku, z serca. I wtedy, jakby życie chciało nagrodzić go za wszystko, co przeszedł, do szpitala zawitała osoba, której nie spodziewał się zobaczyć. Na korytarzu stała kobieta, trzymając się ściany. Blada, wycieńczona, z oczami, które nie potrafiły patrzeć wprost. Jej ręce drżały. Spojrzała na niego i wyszeptała: to pan je znalazł? Jakub skinął głową. Przepraszam, ja nie miałam dokąd pójść, powiedziała łamiącym się głosem. Nie chciałam, żeby umarły. Jakub podszedł bliżej. Nie osądzał. Po prostu spojrzał jej w oczy i powiedział: dziś są bezpieczne. To się liczy. To był dopiero początek, ale już wiedział, że ta historia zmieni ich wszystkich. Deszcz padał od świtu, drobnymi kroplami bębniąc o parapety szpitala. Jakub siedział na krześle w kącie sali, tuż obok inkubatorów i patrzył na dzieci. Teraz już z różem na policzkach, nieco silniejsze, choć wciąż maleńkie. Po raz pierwszy od wielu dni pozwolił sobie na chwilę ciszy. W jego dłoni spoczywał stary rysunek Zosi, kredkami namalowane dwie małe postacie otulone kocem z napisem Tatuś ratuje serca. Kobieta, która porzuciła dzieci, miała na imię Marta. Po ich niespodziewanym spotkaniu w szpitalu zniknęła na dwa dni. Policja próbowała ją odnaleźć, ale Jakub był pewien, że wróci. I rzeczywiście, trzeciego dnia o zmierzchu przyszła sama. Nie dla siebie, dla nich. Była chuda, z oczyma podkrążonymi od braku snu i sercem wypranym z dumy. Przemyślałam wszystko, powiedziała do Jakuba cicho, siedząc obok niego na szpitalnym korytarzu. Nie mogę ich zabrać, nie mam pracy, nie mam gdzie mieszkać, ale... Może... może mogę być blisko. Jakub spojrzał na nią długo, w milczeniu.
Widział w niej strach, ale też miłość, tę samą, która pozwoliła jej zostawić dzieci tam, gdzie mogły zostać odnalezione. Nie jestem bohaterem, odparł w końcu. Po prostu nie potrafiłem ich zostawić. Z czasem decyzje musiały zostać podjęte. Służby społeczne zaproponowały Jakubowi, by został rodziną zastępczą tymczasową dla bliźniąt. Formalności trwały tygodniami. Mimo trudności finansowych był gotów. Sprzedał stary rower, który kiedyś służył mu do zbierania złomu, i wymienił go na łóżeczka dziecięce. Sąsiedzi, ci sami, którzy na co dzień unikali go lub traktowali z rezerwą, zaczęli zostawiać na wycieraczce paczki z ubrankami i mlekiem. Nawet właściciel kamienicy, znany z oschłości, zaproponował mu obniżkę czynszu. Dzieci potrzebują ciepła, powiedział, unikając kontaktu wzrokowego. Zosia, choć miała zaledwie sześć lat, stała się małą opiekunką. Podawała pieluchy, głaskała dzieci po głowie, nuciła im piosenki, które pamiętała z czasów, gdy sama była niemowlęciem. One będą tu już zawsze? Zapytała któregoś dnia, patrząc na tatę z powagą większą niż jej wiek. Jakub przyklęknął obok niej. Nie wiem jeszcze, kochanie, ale zrobię wszystko, żeby miały dom, choćby taki jak nasz, z miłością, ale bez luksusów. W jednym z ostatnich dni grudnia Marta przyszła po raz kolejny. Była odmieniona. Miała na sobie płaszcz pożyczony od siostry, mówiła spokojniej. Znalazła pracę w piekarni. Zamieszkała w hostelu dla kobiet. Nie proszę o opiekę nad nimi, powiedziała. Ale chciałabym móc być w ich życiu, nawet z daleka. Chciałabym, żeby kiedyś wiedziały, że ich nie zostawiłam z obojętności, tylko z bezsilności. Jakub zrozumiał. Tak samo jak zrozumiał, że rodzicielstwo nie zaczyna się i nie kończy na krwi. W końcu nadszedł dzień decyzji. Urząd zdecydował, że dzieci mogą zostać z Jakubem, na razie na okres próbny. Była to ulga i ogromna odpowiedzialność jednocześnie. Jakub wrócił do domu z bliźniętami owiniętymi w nowe kocyki. Zosia wybiegła im naprzeciw i krzyknęła: „Witajcie w naszym domu!” A on wiedział, że właśnie tam, w tym małym mieszkaniu pachnącym mlekiem i kredkami, zaczyna się nowy rozdział ich życia. Zima powoli odpuszczała. Śnieg topniał wzdłuż krawężników, zostawiając kałuże i błoto, które dzieci rozbryzgiwały butami w drodze do szkoły. Ale dla Jakuba to nie pogoda wyznaczała pory roku, tylko oddechy tych dwojga, które każdego dnia zasypiały i budziły się pod jego opieką. Bliźnięta, które w dokumentach nosiły robocze imiona Adam i Ewa, rosły szybciej niż się spodziewał. Mimo że były wcześniakami, ich apetyt, reakcje i spojrzenia pełne ciekawości mówiły jasno. Chcą żyć, poznawać, kochać. Jakub codziennie przed pracą zostawiał dzieci pod opieką sąsiadki, pani Haliny, emerytowanej nauczycielki, która mówiła o nich „moje maluchy z cudu”. Wracał późno, zmęczony, ale nigdy obojętny.
Podnosił każde upuszczone smoczki, podgrzewał mleko, usypiał przy dźwiękach szeleszczących kartek książek. Zosia coraz lepiej odnajdywała się w roli starszej siostry. Choć czasem tęskniła za chwilami tylko z tatą, nie zazdrościła. Gdy nauczycielka w szkole zapytała, kim chce być, odpowiedziała bez wahania. Takim dorosłym jak mój tata, co się nie boi miłości. Jednak życie nie było bajką. Po dwóch miesiącach pojawiła się komisja z Ośrodka Pomocy Społecznej. Ich zadaniem było ocenić, czy warunki, w jakich żyją dzieci, są wystarczająco dobre. Jakub był przygotowany. Posprzątał mieszkanie, uszył samodzielnie zasłony z tkanin znalezionych na bazarze, nawet wypożyczył dziecięce książki z biblioteki. Ale komisja nie szukała tylko ciepła i starań. Liczyły się dokumenty, stały dochód, bezpieczeństwo. Jedna z urzędniczek, pani Śledź, była surowa i oszczędna w słowach. Pan nie ma stabilnego zatrudnienia, powiedziała, przeglądając teczkę. Żyje pan z dorywczych zleceń, bez umowy. Ale dzieci są zdrowe, czyste, nakarmione, kochane, odpowiedział Jakub, starając się nie podnieść głosu. Pani Śledź spojrzała na niego. Nie była zła. Po prostu system ją uformował. Miłość to nie wszystko, powiedziała. Ale może być początkiem. Dali mu czas, trzy miesiące. W tym czasie musiał znaleźć stałą pracę, najlepiej z ubezpieczeniem. Zaczął więc szukać. Codziennie, drzwi za drzwiami. Często słyszał: nie, dziękujemy, czasem wcale. W końcu trafił na warsztat samochodowy na obrzeżach miasta. Właściciel pan Roman był sceptyczny. Nie zatrudniam ludzi bez doświadczenia, rzucił z papierosem w ustach. Nie mam doświadczenia w silnikach, ale mam w życiu, odparł Jakub. Potrzebuję tej pracy. Dla dzieci. Roman westchnął. Pracuj dwa tygodnie na próbę. Pokażesz, co potrafisz. Jakub został. Uczył się szybko. Smar, olej, części. Wszystko miało sens, kiedy wiedział, po co to robi. Po godzinach mył podłogi, naprawiał stare narzędzia, a wieczorami wracał do dzieci. Po dwóch tygodniach Roman wypisał mu umowę. Nie jesteś najlepszy mechanik, ale jesteś cholernie uparty. Jakub uśmiechnął się. Właśnie tak trzeba było żyć. Uparcie. Z komisją spotkał się ponownie na początku wiosny. Tym razem pokazał im umowę, nowe rachunki, nawet referencje od sąsiadów. Pani Śledź milczała dłużej niż poprzednio. Warunki są poprawione, powiedziała w końcu. Ale co z matką dzieci? Jakub spojrzał w okno. Marta nadal odwiedzała dzieci, zawsze punktualnie, cicha, nieinwazyjna. Jest obecna, powiedział, ale nie chce ich zabierać. Wie, że tu mają dom. Komisja nie odpowiedziała od razu, ale po tygodniu przyszło pismo.
Zgoda na kontynuację opieki zastępczej z możliwością stałej opieki rodzinnej. Jakub usiadł przy stole i spojrzał na Zosię, która trzymała Adama na kolanach, podczas gdy Ewa spała w jego ramionach. Co to znaczy, tatusiu? Zapytała. To znaczy, że jesteśmy razem, na dobre i złe. A teraz powiedz, z jakiego miasta to oglądasz? Wiosna rozgościła się na dobre. Kwiaty zakwitły w parkach, gdzie jeszcze niedawno Jakub drżał z zimna, tuląc w ramionach bliźnięta, których życie wisiało na włosku. Teraz z tą samą czułością sadził bratki na parapecie swojego mieszkania, a Zosia przynosiła wodę w dziecięcej konewce. Adam i Ewa, teraz oficjalnie z nazwiskiem Jakuba w dokumentach tymczasowej opieki rodzinnej, zaczęli raczkować niemal jednocześnie. Każdy ich ruch, każdy uśmiech przypominał Jakubowi, jak wiele może zmienić jeden gest, jedno postanowienie, by nie odwracać wzroku. Marta, ich biologiczna matka, nie zniknęła. Przeciwnie, z miesiąca na miesiąc stawała się silniejsza. Dzięki wsparciu psychologa i kobiet z hostelu znalazła mieszkanie socjalne. Zaczęła oszczędzać, chodzić na kurs wieczorowy. W każdy weekend przychodziła do dzieci. Nie z roszczeniem, nie z pretensją, tylko z miłością, która nie potrzebowała tytułu. Jakub długo zastanawiał się, jak pokierować ich wspólną przyszłością. Wiedział, że nie można zbudować rodziny na bólu innej osoby. Dlatego pewnego dnia usiedli z Martą na ławce w tym samym parku, gdzie wszystko się zaczęło. To twój dom, powiedział do niej, patrząc przed siebie. Ale jeśli kiedyś będziesz gotowa i będziesz chciała ich wychowywać, nie będę stał na drodze. Marta spuściła wzrok. One mają ciebie i mają siebie nawzajem. Chcę, żeby wiedziały, że ich nie porzuciłam, ale nie muszą do mnie wracać, żeby wiedzieć, że są kochane. To był ich cichy pakt, bez podpisów, bez sądów, oparty na dojrzałości i wzajemnym szacunku. Kilka miesięcy później Zosia miała występ w szkole. Recytowała wiersz o rodzinie. Wśród rodziców na sali siedzieli Jakub z Adamem na kolanach i Marta trzymająca Ewę. Gdy Zosia wskazała na nich i zakończyła słowami, bo rodzina to ci, którzy zostają, kiedy wszystko się wali, wszyscy na chwilę zamilkli, a potem rozległy się brawa. Latem urządzili pierwszy wspólny piknik. Na skraju lasu z kocem, kompotem z wiśni i ciastem, które upiekła sąsiadka. Dzieci biegały boso po trawie. Marta śmiała się z Zosi, która próbowała nauczyć Ewę tańczyć. Jakub patrzył na nich i po raz pierwszy w życiu nie myślał o tym, co będzie jutro. Bo dzisiaj to było wszystko. Ta historia nie kończy się wielkim finałem. Nie ma fanfar ani dramatycznych zwrotów. Zamiast tego są kroki.
Małe, codzienne, zwyczajne rzeczy, które budują nadzwyczajną rodzinę, bo miłość nie zawsze przychodzi przez więzy krwi. Czasem wchodzi przez drzwi kuchenne z mokrymi butami i zapachem mleka i zostaje. Dziękuję, że byłeś z nami przez tę historię. A teraz powiedz, z jakiego miasta nas oglądasz?